Zaczynamy od pompek. Gotowi? Jedziemy. Hop! 6, oderwanie. Po 6 pompkach bieg do linii bocznej przeciwległej, powrót. Następnie 6 przysiadów. Bieg do linii przeciwległej, powrót i na tym koniec pierwszej części. Na każdy zestaw macie minutę. Im szybciej zrobicie, tym więcej przerwy przed następnym setem. Zajęło wam to 20. Spokojnie, spokojnie. Tam i z powrotem i kończycie. W tej chwili jest 30 sekund. Po 6. 6 minut macie. 6 razy. Druga poszła. Oderwanie w tempie. Szybciej zrobicie, więcej przerwy macie przed następnym. Przy bieganiu starać się uginać łokcie. 6 przysiadów. Przynajmniej biodra do wysokości kolan. Klatka piersiowa otwarta, pięty cały czas w kontakcie z parkietem. Tam i powrót. Wychodzi mniej więcej pół minuty pracy, pół odpoczynku. Karol, staraj się tą ostatnią część kończyć w biegu, a nie w marszu, bo za chwilę wam zwiększę ilość powtórzeń. 8 sekund. Zaczynamy. Hop! 6, tam powrót, 6 przysiadów, tam powrót, przerwa i macie połowę. Łokcie przy bieganiu ugięte. Zakładam, że przysiad jest bez ciężaru, wdech, wydech. Połowa za wami. 10 sekund. Z pozycji stojącej rozpoczynamy. Hop! Czwarta. Trzymamy tempo. Pełen wyprost w łokciach, oderwanie dłoni, jak klatka piersiowa jest na parkiecie. Trzymaj, Karol, rys. Zrób chociaż raz przedostatni, zawsze ostatni. Nadrób teraz to bieganie.
Piąta poszła. Jedziemy, tak zwane bieganie, normalne bieganie. Nie człapanie, tylko bieganie. I to samo tempo. Brawo, Karol, można? No można, widzisz? Każdy sobie liczy. Teraz będzie ostatnia. Poszło, hop. I dawać ostatni, jedziemy na maksa, jedziemy tam, powrót z powrotem. 6 pełnych. Po łyku i rozciąganie przy podestach.